Dobry wieczór wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz tutaj na tych polach, będę spacerował, jest wieczór, jak nagrywam tego dzisiejszego vloga i będę dyskutował w temacie takim, który zawsze budzi kontrowersje, w temacie, który po prostu jak coś powiem, to jest tak samo jak powie Polska Mama w U S A, <laughs> którą ją serdecznie pozdrawiam, Kasię, która prowadzi kanał właśnie Polska Mama w U S A i ona też jak coś wspomnie, wspomni o pieniądzach, o dolarach, o tym jak się żyje, jak się zarabia w U S A, to jest od razu, mm, bo Kaśka myśli tylko o pieniądzach. I ja jestem taki sam i niektórzy też tak myślą, że ja myślę tylko o pieniądzach, że ja jestem interesowny i że po prostu wszystko się musi zgadzać, tak, jeśli chodzi o, o to, co się dzieje w moim portfelu. Ale <clears throat> dzisiaj nie będę otwierał się przed wami, żeby dyskutować na tematy, nie wiem, pieniędzy, tego jak się funkcjonuje, jak ja funkcjonuję w Rumunii, bo to jak się funkcjonuje, to właśnie będzie o tym, jak jest w Rumunii, czyli po prostu zastaw się, a postaw się, tak? Tak się to chyba mówi, jest takie określenie. I właśnie będę dyskutował, będzie to film z cyklu Kilka minut o Rumunii, którego nie było dawno takiego odcinka. Jejku, chodzę tu kamierdolce, normalnie można się <laughs> wywrócić. Jeszcze jakieś zwierzaki, gdzieś tam ptaki dają czadu w oddali, w krzaczorach, także różne rzeczy się tutaj dzieją. I co? I będzie właśnie ten odcinek o Rumunii. Ci, którzy są zainteresowani filmami o Rumunii, ci, którzy tak pisali ochoczo komentarze, że czemu nie ma filmów o Rumunii, no to właśnie dzisiaj jest taki odcinek, to właśnie teraz się pojawia taki film, że będę dyskutował o tych przyzwyczajeniach, jakie mają Rumuni. I będą na pewno kontrowersje, bo ludzie, którzy oglądają te filmy i mają partnerów, czy to Rumuna, czy Rumunkę, często się z tym nie zgadzają też, co ja opowiadam. Ale ja widzę i obserwuję i mam swoje doświadczenia, mieszkając już tutaj prawie pięć lat, no i po prostu tak, tak sądzę, tak sądzę. I powiem szczerze, jak myślę, jakie są moje obserwacje, jakie są moje doświadczenia. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek z cyklu Kilka minut o Rumunii. Tam za mną jest osiedle, zachodzi pomału słońce, także robi się faktycznie już wieczór, jest prawie godzina dwudziesta i muszę tak się trochę spieszyć, żeby mi się nie zrobiło ciemno i żebym mógł nagrać tego dzisiejszego vloga. Po lewej stronie wypalone pole, ktoś je podpalił tutaj specjalnie, no bo to tak wygląda nawet.
Tak, dlaczego akurat tu się zapaliło, a nie zapaliło się po drugiej stronie? Ktoś to podpalił celowo, także no takie rzeczy dzieją się w Rumunii. Ale przejdźmy właśnie do tematu. Zacznę od tego, że Rumuni, oni żyją ponad stan i to nie ma znaczenia, czy oni mają te pieniądze, czy nie mają pieniędzy. Oni po prostu lubią się pokazać. Ja już to mówiłem parokrotnie w różnych vlogach. Robiłem kiedyś takiego właśnie filma, <laughs> nie chcę powtarzać się znowu z vlogiem, gdzie opowiadałem o tym, że Rumuni są przywiązani do pewnych marek. Marek, nie tych marek, które były w Niemczech i którymi się płaciło, a teraz mają euro, tylko do marek, do firm, które istnieją tutaj na rumuńskim rynku. I oni bardzo lubią się z tym odnosić. Największą miarą bogactwa w Rumunii to jest samochód. E, samochód to jest taka rzecz, która no po prostu musi być. Ja widziałem takich, e, taką rodzinę, powiedzmy Romów, uznajmy to tak, że można o nich powiedzieć, e, gdzie mieszkaliśmy jeszcze w Piazza Ferentari, tam w tej dzielnicy takiej specyficznej i oni nie mieli dobrych drzwi wejściowych do tego domu. Właściwie one były zrobione z takiej dykty, ale B M W, bo tutaj się tak mówi na tą markę, nie mówi się B M W, będziesz miał wydatki tylko B M W. B M W musiało stać pod domem. To nic, że drzwi ledwo były, jakie, jakiekolwiek były, jeśli chodzi o wejście do ich właśnie domu, ale auto markowe musiało być, tak? Co prawda ta B M K była nie pierwszej nowości. Widać było, że to auto już było trochę styrane, no ale marka musi być, tak? Nieważne jakie to B M W, ważne, że po prostu ono stało przed domem. I żeby ktoś mi nie zarzucał zaraz w komentarzach, że ja się uczepiłem jednej rodziny, którą gdzieś tam spotkałem, e, po prostu jako sąsiadów mieszkających wtedy w Ferentari. To nie jest tak. Ja to zauważyłem na każdym po prostu kroku ostatnio. Wiecie co, mam takiego kolegę, <laughs> znaczy kolega, no ciężko to tak powiedzieć, no po prostu znajomy, który jest sąsiadem Łanów, sąsiad zza płotu. Taki młody chłopak, on osiemnaście lat ledwo skończył, czy dziewiętnaście już w tej chwili. I on sobie zrobił zdjęcie profilowe na Facebooka. I wiecie co? To świadczy o czymś też, o takim mniemaniu właśnie, jakie ludzie tutaj mają. On sobie zrobił zdjęcie z samochodem, właśnie z taką bębką czarną, która nie jest jego w ogóle. Ale on na tym zdjęciu profilowym musiał być przy tym samochodzie. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? No można sobie odpowiedzieć po prostu gdzieś samemu na to pytanie. To jest to właśnie, że Rumuni lubią się pokazać. Lubią się pokazać, niezależnie po prostu, czy to jest ich też auto, czy to jest ich, w ich posiadaniu, że tak powiem. Muszę uważać, tutaj gdzieś grasuje taka sfora psów i czasami się obawiam, że one wylecą gdzieś i mnie po prostu <laughs> zaatakują. Może będę wiedział ich w kamerze, to będę wiedział, kiedy uciekać. Ale dobra, myślę, że powinno być dobrze. I właśnie to tak świadczy. To świadczy o tym, że oni tak lubią się odnosić z tym, E, na przykład z tymi samochodami. Przykładów można mówić więcej. Chcecie więcej przykładów? Proszę bardzo. Wiele Rumunów właśnie, e, to widać po tym, jakimi samochodami jeżdżą też na ulicach, jakie stoją e, na osiedlu. I okej, gdzie są normalne rodziny, gdzie mają te samochody po prostu takie, jakie mają, żeby mm, faktycznie jeździć z punktu A do punktu B. Może takich rodzin jest pół na pół, bądź też delikatnie większość, ale duży procent stanowią ci Rumuni, którzy rzeczywiście chcą się pokazać, którzy rzeczywiście mają ten samochód na pokaz i oni będą jeździć e, jakimiś właśnie Audi, jakieś B M W, jakieś e, inne samochody, które są uznane po prostu za markę taką premium. Ja nawet zauważyłem też, że wielu Rumunów, którzy mieszkają za granicą, e, okej, ja im nie odbieram tego, że zarobili sobie ciężką pracą, ale to tak wygląda, że oni przyjeżdżają tymi samochodami tutaj do Rumunii, e, właśnie jakimiś takimi lepszymi, lepsze marki, Audi, B M W, jakieś Volkswageny takie nowe, tak? I, i oni chcą się pokazać, że oni byli za granicą, że oni zarobili te pieniądze i że oni osiągnęli tam jakiś sukces. I to widać. E, to widać po prostu. Ktoś mi może zaraz zarzucać, że no zarobili tam, to mieli pieniądze. Okej, ja wszystko rozumiem, ale ja widzę, jaka jest mentalność też Rumunów. Jak oni naprawdę lubią się odnosić z tym, z tymi samochodami. Lubią się odnosić i ja wiem, że oni robią te rzeczy na pokaz. Może nie wszyscy, znowu, żebym ja się nie czepiał, ale naprawdę wiele z nich chce się pokazać w tym samochodzie. Dla nich samochód to jest taki priorytet i taki wyznacznik po prostu bogactwa. Jeżeli oni mają dobre auto, mają jakieś faktycznie markowe, no to myślą, że inni ludzie będą mieli takie mniemanie o nich, o, że im się powodzi i że oni muszą mieć pieniądze. Nawet jakby tych pieniędzy nie mieli. Ci, co sobie zarobili za granicą na te samochody, to sobie zarobili, ale ci, którzy mają te auta i takie lepsze marki tutaj, to często mają też, powiedzmy, w kredytach, tak? I inne rzeczy <laughs> biorą na kredyt, bo Rumunia to nie jest bogaty kraj, to nie jest kraj zachodni, gdzie by się zarabiało tam w tysiącach euro. Tu się zarabia no, w tam parę tysięcy co najwyżej lejów i wiele ludzi nie stać na to, co właśnie mają, ale to jest takie właśnie zastaw się, a postaw się. Rumuni kochają też telefony i ja zauważyłem, że oni uwielbiają iPhony. Dla nich iPhone to jest tak samo jak i właśnie jakaś, jakaś marka samochodu, to dla nich iPhone jest takim wyznacznikiem tego, żeby się pokazać, żeby mieć ten telefon. Oni nie mają pieniędzy na te telefony, bo te iPhony są drogie, Ja już powtarzałem, że oni muszą mieć te najnowsze, oni już nie kupią jakiegoś iPhone'a sześć, który już nie istnieje dla nich, czy siedem, czy osiem, to już przynajmniej jedenaście, ale to, to, to już zaczyna być gówno takie, to jedenastka, to już, to już nie, to już musi być co najmniej dwanaście, trzynaście iPhone. On najlepiej, żeby był czternaście, a zaraz wyjdzie piętnastka, to będą musieli zmienić na najnowszego. I te telefony kosztują naprawdę dużo. To nie jest tak jak w Stanach. Kasia, możesz tutaj potwierdzić, ile kosztują takie iPhony w Stanach. Ja mam przyjaciół razem z Aną, Michał i Ołana, i oni byli w U S A i takie iPhony jak tutaj kosztują po, nie wiem, tam wtedy był iPhone jedenaście czy jakiś, oni go sobie kupili za sześćset dolarów. Taki telefon kosztował u nas prawie cztery tysiące lejów, tak? Czyli ta cena była o ponad, ponad tysiąc droższa tutaj. Tutaj są drogie sprzęty, te sprzęty są naprawdę drogie. Nie można ich kupić tak jak w U S A, że, mm, że są po prostu no, w lepszych cenach, tak? Amerykanie mają te ceny no, lepsze na, na takie sprzęty i nie ma co ukrywać. U nas to wszystko jest drogie. Nie wiem, z jakichś to powodów wynika, transportu, czegoś, nie wiem, no po prostu tak jest. Może Europa jest bogatsza, <laughs> Europa ma płacić, e, trzeba wyzyskiwać z Europejczyków i e, Amerykanie niech mają po prostu to taniej. Może jest gdzieś takie myślenie, nie wiem, nie będę się tutaj sprzeczał i kłócił, ale Rumuni, oni kochają te iPhony, oni muszą mieć jeden z najnowszych, muszą mieć ten telefon. Ja znam Rumunów, którzy zarabiają po dwa tysiące lejów, tam powyżej dwóch tysięcy, ale kupują iPhone'a, który kosztuje cztery, iPhone'a, który kosztuje sześć tysięcy. I oni mają te telefony. Na co dzień po prostu muszą mieć taki telefon, no bo to jest iPhone, to jest iPhone, to przecież to jest iPhone, to nie muszą mieć iPhone'a, tak? Ja wiem, że oni nie mają tych pieniędzy, bo wiem, gdzie pracują, gdzie ten... Może nikt mi się też tam nie spowiada gdzieś z zarobków, ale Anna rozmawia z różnymi ludźmi, to mniej więcej wie, jaki jest poziom zarabiania, jeśli chodzi o te, te osoby, z którymi mamy tutaj styczność. I oni rzeczywiście kupują te telefony na ponad, ponad miarę, tak? Bo umówmy się, jak ktoś zarabia dwa tysiące, a kupuje telefon za cztery, ile miesięcy musi odkładać na taki telefon? Oni nie odkładają właściwie, no, pożyczają te pieniądze gdzieś od kogoś, od rodziny, albo biorą na jakieś raty. Kombinują. Kombinują, e, tak czy inaczej muszą się w jakiś sposób zadłużyć, żeby kupić ten telefon, żeby kupić, bo iPhone po prostu musi być, no bo nie może być jakiś inny.
Telefon, który, nie wiem, jest yy, i kosztuje tysiąc pięćset lejów, tak, czy dwa tysiące w ramach ich wypłaty, którą by sobie zarobili. Nie, oni muszą mieć ponad stan. Także te telefony to jest gdzieś takie kolejny przykład na to, że oni uwielbiają Rumuni tutaj, no wydawać te pieniądze. Uwielbiają i wydają więcej niż mają. Oczywiście jak już tutaj dyskutujemy o markach, to muszą być ubrania. I liczy się etykieta na ubraniach. Wiele Rumunów, ja nie zapomnę nigdy takiej kolejki, jest taki fashion house, taki na przedmieściach Bukaresztu i tam były takie sklepy. Ja szedłem do takich, gdzie no, chciałem coś kupić do ubrania, ale mnie nie zależy na metce, nie zależy mi po prostu na tym, co tam będzie pisało. Po prostu chcę gdzieś tam schludnie wyglądać i, i mieć coś normalnego na, na sobie, tak? Ale oni stali w takiej kolejce, e, gdzie były właśnie takie marki. O, jaki piesio tam. Widzieliście go? <laughs> Jaki fajny. Stali w takiej kolejce, gdzie były właśnie Gucci, Armani i oni tak stali i tam czekali, zanim weszli w ogóle do tego sklepu, bo była taka duża kolejka. Tam przeszli ludzie właśnie z tym pieskiem. Nie, nie chciałem przy nich tak gadać, bo wiecie jak to jest. Czasami, <laughs> czasami nie wiem, gdzieś mi jakiś taki wstyd ogarnia, coś gdzieś usłyszą, może źle zrozumieją. Chociaż nic złego nie mówię, tak? Mówię po prostu jak jest. To są moje obserwacje. Oni stali w tej kolejce tylko po to, żeby wejść, żeby kupić te ubrania z tą etykietą, bo to musi pisać dużymi ten literami. Oni nawet kochają też podróbki, to nie musi być niekiedy oryginalne. Oni lubią też podróbki i myślą, że po prostu głupi się nie kapnie, a mądry pomyśli, że tak ma być i że to jest oryginalne, co oni akurat ubierają. Ja nie zapomnę też sytuacji, jak pracowałem w mojej pierwszej pracy tutaj w Rumunii i to była firma, w której pracowało bardzo dużo Polaków, nas było w tej pracy i my byliśmy najgorzej ubranym teamem, najgorzej ubranymi gdzieś tam ludźmi. Po prostu no, przychodziliśmy, nikt brudny nie chodził, ale wiecie co, no przychodziliśmy. Ja pamiętam kolegę, nie będę mówił jego imienia, bo nie wiem, czy będzie oglądał ten film, ale on zawsze chodził w jednych spodniach. Ja nie wiem, czy on je kiedykolwiek prał, ale chodził właśnie w jednych spodniach. Takie miał z Reserved. Jeszcze okazało się później, ja sobie kupiłem takie same jak on. Mieliśmy takie <laughs> same spodnie, jak nieraz przychodziliśmy, ale ja spodnie to ja tak y, codziennie ubieram inne, tak. Y, może ich nie piorę po każdym wyjściu, bo, bo nie, nie pierze się spodni po każdym wyjściu, ale, y, ale ubieram i zmieniam to, tak żeby jakoś wyglądać trochę inaczej, nie żeby wszyscy myśleli właśnie, że ja mam tylko jedne, ale on chodził w tych jednych, no i to wyglądało trochę dziwnie moim zdaniem, to jakby po prostu nie miał nic więcej do ubrania. E, jakiś kolega chodził w dziurawej podkoszulce, już mu dziura gdzieś tam wychodziła, po prostu zwracali mu uwagę, żeby zmienił tą koszulkę, że to nie wygląda dobrze i e, takie dochodziły sytuacje. Natomiast w Rumunii oni jak Przychodził dzień wypłaty, to na drugi dzień przychodzili ubrani. I to też chłopacy, chłopacy też, ale zwłaszcza dziewczyny. One, to była rewia mody po wypłacie, rewia mody i one bardzo lubiały się ubierać, bardzo lubiały po prostu wydawać te pieniądze i ten. Ja powiem w ten sposób, <laughs> siostra Any, no ona nie będzie tego oglądać, nie ma już tutaj napisów, to, to po prostu ona nie będzie wiedziała, że o tym mówię, ale jak się kiedyś śmiałem, bo robiliśmy coś za mną na wsi, o, Jana pokazała mi taki stary notatnik, w którym jej siostra Denisa, ona sobie zrobiła takie notatki i plan budżetu, plan budżetu na następny miesiąc, tak? I ona tam napisała sobie, bo wtedy wynajmowała w jakimś studenckim tym, no takim domu studenckim jakiś pokój jeszcze wtedy, tam płaciła, miała napisane za ten wynajem pięćset lejów. I na drugim miejscu to było pięćset hainele, czyli ubrania. <laughs> To był jej plan na budżet. Ona, ona to jest osoba, jej siostra, ja nie mówię to, żeby ją obgadywać w złym sensie, ale widzę, jaka to jest też mentalność i to nie tylko ona, bo znowu mi, żeby ktoś nie zarzucał, że ja tylko gdzieś tam się wzoruję na najbliższych osobach. Też nie, ale widzę, tak jak było w pracy, w jednej, w drugiej, to wam o tym opowiadam, ale akurat siostra Any, ona też należała do tego rodzaju osób, które lubiały kupować sobie te ubrania. Proszę bardzo, ja jej nie żałuję, niech ona sobie kupuje, to są jej ciężko zarobione pieniądze, ale gdzieś dla niej to były najważniejsze rzeczy, najważniejszy priorytet, żeby ona kupiła sobie te ubrania. Ona to planowała, te pięćset lejów w budżecie, czasami wydawała więcej niż te pięćset. I ona nie patrzyła, czy buty kosztują właśnie pięćset lejów, czy ten, czy, czy więcej. No, dla niej po prostu chciała, to kupowała, tak? To świadczy gdzieś tam właśnie o takich zachowaniach, no, jaka jest mentalność. Ja nie mówię to, żeby ktoś mnie źle zrozumiał, że się czepiam, że po prostu obgaduję tutaj, czy, czy ten. Po prostu mówię, jak jest, mówię, jakie są <laughs> doświadczenia, jakie jest podejście ludzi do tego rodzaju sytuacji, jak to jest ważne dla nich, żeby właśnie się pokazać. I na przykład siostra Any, ona ma, ma, ma szafę taką ubrań, że to, to, to jest, nie wiem, ona mogłaby prowadzić wypożyczalnię tych ubrań, mogłaby je wypożyczać, nie wiem, co z nimi jeszcze robić, po prostu ma takie ilości, że, że ona już nie ma gdzie tego trzymać, tak. Teraz trochę zbastowała z, z kupowaniem, bo no już sama nie wie, nie wie, co kupować, <laughs> może nie, nie ma gdzie tego trzymać, no po prostu, po prostu gdzieś ma może jakieś inne też dziewczyna priorytety, ale był czas, że No, kupowała po prostu na potęgę. I to nie tylko ona, to jak powtarzam, żeby nie było, że się wzoruję znowu gdzieś tam na najbliższych. Ludzie, z którymi pracowałem, dziewczyny w mojej pierwszej pracy, zwłaszcza tam było gdzieś to bardzo zauważalne. Ludzie, którzy chodzą na ulicach, których dostrzeżecie na co dzień, nie musicie ich znać, widać, że po prostu lubią się ubrać, lubią się gdzieś tam tak pokazać. Chłopacy tutaj, nie wiem, tutaj była taka moda, że oni ubierali spodnie i jak to były na przykład dżinsy, to uwielbiają takie, ja zawsze mówiłem, że mają wodę w piwnicy, tak? Co to znaczy wodę w piwnicy, że mieli te e, nogawki takie e, za, za kostką, tak? To jakby mieli faktycznie podwinięte, bo jest woda w piwnicy i ja się tak śmiałem, że taka jest moda w Rumunii. Mi się to nie podobało. Dla mnie nogawka ma być za kostkę, a nie, a nie przed kostką, tak? No nie wiem, taka moda, jak tak lubią, niech sobie noszą jak chcą. Ja im nie, nie ingeruję po prostu, ale widać to było, że to było takie, taka niby moda na pokaz. Często się bardzo z tym spotykałem i to widziałem wszędzie na ulicach takich chłopaków, mężczyzn, którzy byli właśnie w ten sposób ubrani, ale się zebrał teraz wiatr. Tak jak kiedyś robiłem taki film o tym, dlaczego Rumuni kochają euro, dlaczego kochają Unię Europejską i powiedziałem wtedy, że wynika to z kompleksu biedoty. Dla mnie to, że oni właśnie tak się odnoszą z tym, że się chcą pokazać, żeby nosić te markowe ubrania, żeby mieć ten najlepszy jakiś samochód, żeby mieć właśnie tego iPhone'a, to świadczy o tym, że oni bądź byli, wywodzili się z jakichś biednych rodzin, bądź też, nie wiem, no mają jakiś taki kompleks, że widzą, jak inni ludzie mieszkają na zachodzie, gdzieś byli w jakimś kraju, zobaczyli, jak coś wygląda i chcą mieć po prostu identycznie, chcą mieć tak samo. Obojętnie, czy byli biedni, czy nie byli, czy powiedzmy żyją to jak żyją, zarabiając te jakieś podstawowe wynagrodzenia, to i tak żyją w takiej, bym powiedział, można powiedzieć, biedzie i wynika to właśnie z takich kompleksów, moim zdaniem, z takich kompleksów. Ja jeszcze mam przykład naszych takich przyjaciół, w tej chwili już chyba byłych, może kiedyś zrobię film na ten temat. I oni, e, oni powiedzieli, że byli na wakacjach i oni pojechali na tydzień na te wakacje gdzieś w rejony Oradei, gdzieś w Transylwanię, byli na jakichś termach, spędzili tydzień czasu z jakimiś swoimi znajomymi, jeszcze wzięli swoich rodziców, bo oni tak lubią podróżować w takim gronie.
I oni wydali, jeszcze chwalili się, ile tam tysięcy wydali. Oczywiście powiedzieli tą sumę w milionach, którą ja nie mogłem przetrawić, nie mogłem zrozumieć, nie chciałem jej zrozumieć, to jest inna inszość. I oni wydali naprawdę grubą kasę za tydzień pobytu na takich wakacjach. Oni wydali to jakby, nie wiem, piętnaście tysięcy złotych w tydzień czasu, tak? To jest, to jest naprawdę, to są bardzo duże pieniądze. Wyobraźcie sobie tyle wydać w tydzień, piętnaście tysięcy lejów, okej, no ale to jakby przeliczyć jeden do jednego, no to wyjdzie około trzynastu tysięcy złotych może. No to są naprawdę duże mm, pieniądze, tak żeby wydać w tydzień czasu, czyli oni musieli wydać, nie liczyć na co wydają, na zakwaterowanie, na obiady, restauracje, trzy razy dziennie po prostu posiłki, wszystko, wszystko na paliwo, tak? No, tyle ich gdzieś wszystko kosztowało cały taki pobyt tygodniowy. Jak ja sobie tak pomyślałem, za te pieniądze to można naprawdę jechać kilkukrotnie na ładne wakacje, tak? Żeby jechać i to jeszcze za granicę, w sensie z Rumunii wyjechać <laughs> gdzieś do innego kraju, czy po prostu nawet, ja myślę, że więcej jak, jak rok czasu, albo rok czasu nawet gdzieś tutaj można byłoby pojeździć po całej Rumunii i w miarę jakoś tak po prostu, no oczywiście też nie biedować, ale tak w miarę jakoś jak my to za mną ekonomicznie travelujemy, <laughs> podróżujemy, to moglibyśmy naprawdę wiele, wiele zobaczyć i nie spędzając tydzień w podróży, tylko spędzając naprawdę, nie wiem, no z miesiąc czasu, jakby to zliczyć powiedzmy w ciągu całego roku, albo i więcej nawet, tak, w zależności jakie podróże, gdzie i ten takie weekendowe, jakbyście chcieli sobie gdzieś wyjechać, to myślę, że naprawdę um, można by jechać co raz, przynajmniej, przynajmniej raz w miesiącu, co na jakiś weekend gdzieś do Rumunii i wtedy można by wydać takie gdzieś pieniądze w ciągu całego roku, tak. Takie jest gdzieś moje zdanie, ale nie jechać po prostu na tydzień. No ale nic, każdy robi po prostu jak uważa, każdy jest kowalem swojego losu, każdy ma swoje po prostu jakieś przemyślenia, każdy ma inne priorytety. Ja tylko mówię, jak wygląda tutaj to z perspektywy Rumunów mieszkających w tym kraju, jak oni się odnoszą z tym, co jest dla nich ważne, jak właśnie dysponują tymi pieniędzmi. No i po prostu to tak wynika, jak wynika. Jakiś piesio znowu mnie tutaj followuje, idzie za mną. A ja będę pomału kończył tego vloga, bo się już robi naprawdę <laughs> bardzo ciemno, także za chwilę podsumowanie. I ja wiem, że posypią się komentarze e, takie, bo ludzie są wrażliwi na to, jak się mówi gdzieś tam o pieniądzach, że może ja jestem chytry, może jakiś ten. E, tak jak było, że <laughs> zrobiłem film o góralach, mm, e, że są chytrzy, że wczasy w górach polskich są naprawdę bardzo drogie, że się opłaca jechać bardziej za granicę.
Pojawiały się takie komentarze, właśnie ten film o tych góralach w dniu dzisiejszym się pojawił. Ten vlog, który będziecie oglądać, będzie parę tygodni później, ale jeszcze tego samego dnia już były takie kontrowersje w komentarzach, już się pojawiały, że, że jestem hipokrytą, że sam zarabiam na podróżach, a mm, żałuję pieniędzy właśnie w górach i różne tego typu rzeczy, że, yy, że mnie nie stać na to, czy mnie stać i tak dalej. Ja, tak mi się wydaje, że już wyjaśniłem to robiąc żywca, przynajmniej miałem taką um, nadzieję zrobić taki live i podyskutować na żywo i skomentować komentarze, które się pojawiły właśnie pod tamtym filmem. Ale w dzisiejszym chciałem powiedzieć, jak to jest właśnie z perspektywy Rumunów, którzy mieszkają w tym kraju, jak się z tym obnoszą, jak, co jest dla nich właśnie ważne. Te przywiązanie do marek, jeszcze raz będę powtarzał, pokazanie się, to jest to właśnie takie zastaw, pokaż, zastaw się, a pokaż się, tak, czy jak to się tam mówiło. I oni muszą udowodnić innym, że po prostu mają, że ich stać. No, tak jak już opowiadałem o poszczególnych rzeczach, nie będę się z tym wszystkim powtarzał. Zrobiło się naprawdę już mm, bardzo widno, już zachodzi słońce i nadchodzi czas, żeby kończyć tego dzisiejszego vloga. Wy się możecie oczywiście podzielić swoimi komentarzami, napiszcie swoje opinie. Jestem bardzo ciekaw, czy będą tutaj tacy z Was, którzy mają gdzieś partnerów z Rumunii, czy partnerki i będą w stanie potwierdzić to, co ja opowiadam, czy też może e, zaprzeczyć. Jestem bardzo ciekaw, bo zawsze jak gdzieś o tym mówię i dyskutuję, to się pojawiają duże kontrowersje. Tak to jest, tak to jest. Pieniądze robią właśnie kontrowersje, gdzieś tam jak się o tym dyskutuje, jak się o tym opowiada, tak zawsze jest, było i będzie. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o tego vloga. Oprócz komentarzy zachęcam Was do tego, żebyście zostawili łapki w górę, subskrybowali ten kanał, no i możecie udostępniać ten czy inne filmy, a tych, którzy mi będą zarzucać, że nie robię filmów o Rumunii, bo ten był, gdzie opowiadałem, jakie mają przyzwyczajenia, chyba że się spodziewają czegoś innego, no to nie wiem, czego mogą. Możecie napisać w komentarzach. Mam nadzieję, że ci, którzy tak ostro komentowali, że nie było filmów właśnie związanych z tym krajem, że teraz zostawią jakiś komentarz i się podzielą swoimi opiniami, czy mam rację, czy nie, bo nie muszą się ze mną przecież zgadzać. Ale chciałbym, żeby byli widoczni, bo, e, bo chcieli filmów o Rumunii. No to jest właśnie jeden taki odcinek dzisiaj z cyklu Kilka minut o Rumunii. Tak się nazywa ta seria. Dobra, będę kończył. E, jeszcze tylko rzut okiem. Tutaj za mną będzie Dacia, która jest żółta. Była na taksówce. Koła gdzieś tam ma jakieś takie już, nie wiem, będzie widać czy nie widać, poprzebijane. Stoi tutaj stara, więc nie jest to auto na pokaz bynajmniej. No ale, ale jest. <laughs> To też świadczy, że Mieszkają tutaj też ludzie, którzy no, są normalni, tak jak powiedziałem. Nie wszyscy są tacy. Dobra, kończę już definitywnie, żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych vlogach, filmach, żywcach i tak dalej. No i życzę wam miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek będziecie oglądali ten dzisiejszy film. Papa. I daleko nie muszę wcale spacerować, żeby tutaj sfilmować piękne Audi, które stoi. Naprawdę ładny samochodzik. Za nim jakiś Volkswagen i tam też Passati. Także tyle już definitywnie. Papa. I takie osiedle, tak, które przechodzę, <laughs> bo nie byłbym sobą. No i co, na takim osiedlu stoi takie B M W. Tyle w temacie.